Tak, dziewczyny wróciły w nocy z soboty na niedzielę z Zieleńca, gdzie dosyć mocno trenowały według relacji i kierownika drużyny, i trenera. Długie marszobiegi po górach, potem po południu ćwiczenia w hali, a jeszcze późnym popołudniem, wieczorem indywidualne ćwiczenia na poszczególnych pozycjach. Mamy w tym momencie do dyspozycji 13 dziewcząt. W niedzielę ku naszemu dużemu zadowoleniu dojechała do nas zawodniczka z Białorusi, która będzie naszą rozgrywającą. W piątek finalizujemy umowę, przyjeżdża jej menadżer, podpisujemy umowę i to już będzie tak na 200%. Jest to reprezentantka Białorusi. Kibice polskiej siatkówki mogą ją znać, bo przez jeden sezon grała, była rozgrywającą w AZS-ie Białystok.
14, 3, 11, 13, 7. I to jest to ustawienie, że jeżeli